If you breathe again, it'll be my signal to kill you. Let's play hide and seek. Actually, I prefer seek and destroy.
An evolutionary dead end.
Show me what you got, baby. Honey, is this the best you've got? Are you warmed up yet? I saved a cold-blooded surprise for you, honey. You want to pet her? Be my guest. Don't be afraid. She just wants to say hello. Guess you rolled the snake eyes tonight, bounty hunter. Afraid of snakes? Oh, poor baby. It will all be over soon. Let's get on with the show, shall we? Oh, I've got you right where I want you, bounty hunter. Let's play the instruments of death. You like pain, bounty hunter? I have plenty to give.
Bounty collected.
Teach you about the number one master. Shake a leg, bounty hunter. Having a bad time, bounty hunter? My little friends here might cheer you up. I'm gonna rip you limb from limb. I'm the number one.
Did I push you? Pardon me.
Let's see if you can dance my tune. You're going down. I'm the unbeaten. Can't stop me. Sayonara.
Hello. Goodbye.
Did you bring your dancing shoes, bounty hunter? <laughs> Now, when I say, who's the master? You say, Shogun. I will tear you to pieces. Why won't you die? Who is the master? You wanna live? <laughs> Bow before the master. Who's the master? I can Our battle will continue in hell, hell. I'm taking you down with me.
Sayonara, bounty hunter! Feel the power of the Shogun! You defeated me. How is it possible?
Swift calculation. We have perfect protocols. You Homo sapiens do not.
You think your fight ends with me, bounty hunter? Look carefully at your employers. We have more in common than you think.
Speak out, despicable human.
Others will rise to take my place sooner than you think, bounty hunter.
Area complete.
Complete. <clears throat> Mateusz, chyba chodziło ci, że nie, przyszedł, że nie całą grę przeszedłeś trzydzieści siedem żyć, ale ostatnią planszę. Więc spójrz na mój wynik. <laughs> siedemdziesiąt siedem śmierci i tą planszę przechodziłem dziewięćdziesiąt sześć minut na poziomie normalnym. Teraz ostatnia tutaj faza to był po prostu znaczy fart. Myślę, że trudniejszą fazą była ta poprzednia, gdzie był ten robot i te latające kółka, wychodzą, gdzie wychodziły jeszcze, wychodzili jeszcze ci, e, no, ci żołnierze, moż, mogła, można było spać i tak dalej. No ale dobra, zobaczmy, co będzie teraz. Samuraj, ostatni boss.
Only one percent chance to survive ground impact.
Get in, quick! Now, you bounty hunters really done it. This ain't no goddamn rescue service, you know? Do you people have any idea how much expenses I have? And keeping this piece of junk together ain't exactly my profession. But hey, somebody gotta do it. Me. Do you know how...
My child, you have exceeded all expectations. Sadly, I have some unfortunate news for you. You were never supposed to make it out alive.
How come?
You see, the company is under new management, and our recent directives have been to take over more territories and eliminate all possible evidence of our involvement.
I still expect compensation for my efforts, Miz Rose.
This means that your employment is, unfortunately, terminated, and a bounty is now being placed on your head. And it seems my head as well. Such an unforeseen turn of events. However, all contracts must be honored, and I believe my retirement from this company is imminent. A contract is still a contract, and a rose is still a rose.
Wolf Mother.
And as long as there is a hunter, there will always be a Huntdown.
I napisy końcowe. Wolf Mother. Fajnie, fajnie to na końcu ta scena była i, i muzyka, i, um, te plansze były dość krótkie, tam trzy jakieś takie mniej więcej drzwi do przejścia, a na końcu boss. Na, było cztery jakby światy, zróżnicowane światy. W każdym świecie, w każdej lokacji, bo byli hokeiści, tam już nie pamiętam, ktoś tam jeszcze, coś, cztery różne nacje, a teraz samurajowie, w tej czwartej i tam jeszcze dwie poprzednie, których nie pamiętam. W każdej pięciu bossów do pokonania, każdy z bossów, czyli cztery razy pięć, dwudziestu bossów, każdy z bossów inaczej zrobiony, z kilkoma fazami i poziom normalny, gdzie no, można było się zdenerwować, znaczy zdenerwować, <laughs> no jak to powiedzieć, zniecierpliwić po kilku takich śmierciach, ale no, ja nie jestem z tych, którzy się poddają, tylko to było też tak, że każdego takiego wroga, o teraz będą ci wszyscy chyba bossowie pokazani, kto podkładał pod nich głos, przy każdym takim wrogu można było po kilku razach nauczyć się mechaniki. Bo nawet jak był ten wąż, to on też wychodził w tych samych miejscach i zaginał się w tych samych miejscach. Trudniej jest przy grach, kiedy on ma losowe, po prostu losowo zadaje te ciosy i trudno się tego nauczyć. Tu chyba w większości bossów było tak, że te, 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 te ciosy były powtarzalne i można było się tego po, czas, po czasie nauczyć. No, przy ostatnim bossie, który miał, a, a, tutaj ja to pokażę na filmiku, kilka faz, a, siedemdziesiąt siedem razy zginąłem w całej tej planszy z tym, tej ostatniej z samurajem, z tym ostatnim bossem. Nie, nie na samym bossie, tylko w ogóle w całej planszy siedemdziesiąt siedem razy. I dziewięćdziesiąt sześć minut przechodziłem planszę, gdzie poprzednie plansze przechodziłem w dwadzieścia minut. Ale mimo wszystko, jeżeli ktoś lubi tego typu gry, to ja szczerze polecam. Dzięki, Mateusz, za polecenie tej gry. Jest podobna Street Rage cztery czy coś takiego, że też tak się idzie, coś takiego jak na automatach idzie się na takie ulice, coś tam widziałem, więc może też to zagram czasem, z czasem, z czasem, tak. Tu animacja, strzelanie, to w sumie jakby nie mam się do czego przyczepić, żeby coś mi się nie podobało, bo, bo mówię, i, i różnorodność tych broni, i miotacze ognia, i granatnik, i potem jeszcze jakieś zielone z, takim, z takimi jakimiś zielami, zielonymi strzałami, pociskami. E, nie wiem, cała gra mi zajęła no może tak sześć godzin, więc, a może więcej. E, więc jak tylko, a była na promocji czterdzieści złotych, więc jak ktoś lubi tego typu gry, to tutaj a, na poziomie normalnym, chyba nie wiem jak jest na poziomie e, takim łatwym, czy taka jest znacząca różnica, ale na poziomie normalnym można to przejść, e, chociaż no, są sytuacje, kiedy można się poirytować. Czasami na bossie e, stwierdz-, e, jakby był taki boss, który huśtał się na takim, e, to jest taki, taki, co to jest, taki kielich z tym, e, z surówką, e, przy odlewni jak jest, i on rzucał takie kule ogniste. Ja skupiałem się na tym, żeby stać na górze na platformach, a to była tylko kwestia tego, żeby skoczyć poniżej platformy i on wtedy te kule nie spadały w tym miejscu. A potem tylko poskakiwać, zresztą to na filmie było. I na każdego po prostu był sposób, trzeba było tylko spokojnie przejść to, naciskam X.
Badass mode unlocked.
No raczej nie. <laughs> Nawet nie mogę tu nic zmienić.
Huntdown.
pięćdziesiąt procent gry, bo nie zbierałem tych wszystkich. Um, zostawmy to, bo może do tego kiedyś wrócimy. Nie zbierałem tych wszystkich walizek. No i można zagrać we dwóch. Też pewnie ciekawie jest we dwóch zagrać. No dobra, to kończymy tutaj tą serię i lecimy do innych pozostałych. Do zobaczenia w kolejnych seriach. W innych.